Jesteśmy po objeździe miasta, gdzie nasi goście mogli zobaczyć. Pokazaliśmy im to, czym Stalowa Wola dysponuje i to, co uznaliśmy, że może być interesujące dla naszych rosyjskich partnerów. Jedziemy po tej konferencji, jedziemy do Niska, gdzie będziemy chwilę w starostwie. Tam chwilę porozmawiamy o możliwościach współpracy dotyczących ewentualnej budowy infrastruktury, gdyby się znaleźli inwestorzy na ten terminal przeładunkowy. I potem będziemy gościć w Urzędzie Miasta w Ulanowie. Stamtąd pojedziemy zobaczyć te tereny, na których będziemy chcieli zainteresować naszych rosyjskich partnerów tym terminalem przeładunkowym. To jest wizyta jednodniowa. Co do jej efektów, no to będziemy czekać na tutaj wrażenia i przemyślenia naszych rosyjskich partnerów.
Поблагодарить господина президента за приглашение приехать на польскую землю, познакомиться. Вот уже второй город я сейчас смотрю, но, во-первых, у нас традиционно хорошие отношения были российско-польские, да, их просто в последнее время как-то политически что-то там, может быть, не совсем правильно происходит.
Za zaproszenie.
Мы понять, чем мы занимаемся. Мы занимаемся экономикой, развитием как раз деловых отношений и отношений между людьми, культурных, образовательных.
Nasze kontakty rosyjsko-polskie zawsze były dobre i w takim bądź razie chciałbym też, aby w przyszłości, teraz może polityka się trochę zmieniła, ale chcielibyśmy, aby w przyszłości te kontakty były lepsze, zwłaszcza pod kątem gospodarczym i ekonomicznym.
Вот. Поэтому, когда люди общаются на земле рядом и делают бизнес совместно, то
Sprawdzonym, takim funkcjonującym w samorządach, w administracji polskiej jest podpisywanie umów, ta tradycja podpisywania umów, współpracy. Natomiast ta współpraca bardzo często wygląda w sposób taki, grupuje się na zasadzie kurtuazji. Takiej kurtuazji, wymiany spotkań, grzeczności. Natomiast tutaj my zaproponowaliśmy ze swojej strony takie 80-90% kontaktu międzynarodowego właśnie opartego o realny wymiar, właśnie taki gospodarczy. I tutaj właśnie pan prezydent tego tutaj podjął się tej misji, żeby właśnie w tym kierunku pójść. Dlatego właśnie wizyta pana Aleksandra Bogaczowa. Pan Aleksander Bogaczow, jego firma jest certyfikowana tutaj przy rządzie właśnie Moskowskiej Oblasti i tutaj właśnie partnerzy rosyjscy są zainteresowani tym właśnie łamaniem stereotypów, łamaniem tych modeli kontaktów polegających właśnie na kurtuazji, jak powiedziałem, a bardziej właśnie na stronie biznesowej i gospodarczej. Także jest to pierwsze spotkanie, mam nadzieję, że nie będzie to ostatnim. Za panem Bogaczowem przyjadą tutaj już konkretni partnerzy gospodarczy właśnie rosyjscy.
Trzeba mieć świadomość tego, że Moskowska Obłaść to jest 20 milionów mieszkańców. Jej potencjał gospodarczy jest ogromny. Jest to region również pod względem politycznym w Rosji kluczowy, bo do niedawna gubernator tejże oblasti został ministrem obrony. Pan Siergiej Szojgu jest w tej chwili ministrem obrony, więc jest to miejsce, jeżeli chodzi o życie gospodarcze i o życie polityczne Federacji Rosyjskiej, bardzo ważne. No ale trzeba mieć tego świadomość, że właśnie tych proporcji. Nie oczekiwać, że my tutaj jako Stalowa Wola zawojujemy 20-milionowy kraj. <laughs> Liczymy na to, że po wizycie pana Bogaczowa oni znajdą nam odpowiedniego partnera, z którym współpraca właśnie tak jak powiedział pan Górak, będzie się układała na zasadzie robienia interesów, również kontaktów różnych, kulturalnych i nie tylko, ale to nie będzie tylko tak, jak to właśnie jest. Ta współpraca polega na tym, że od czasu do czasu jedna wymiana delegacji i żadnych realnych korzyści dla obu stron z takiej współpracy nie wynika. My sobie chcielibyśmy po tej współpracy obiecywać więcej, ale to już strona polska może tyle. Miasto partnerskie w Rosji. To jest jakby nasz główny cel. Natomiast w naszej ocenie takim biznesem najbardziej opłacalnym dla obu stron, bo to jest warunek, żeby był dobry biznes, musi się obu stronom opłacać, to jest ta propozycja budowy terminalu. I to będziemy chcieli pokazać. Natomiast nie wiemy na dzień dzisiejszy, czy strona rosyjska będzie tym zainteresowana. To nie będą łatwe rozmowy. Trzeba mieć świadomość, że wbrew temu, jakie się tutaj przedstawia wyobrażenie o rosyjskiej gospodarce w Polsce, to rosyjscy partnerzy są partnerami wymagającymi. I to nie będą łatwe rozmowy. Oni muszą widzieć realną korzyść. Rosjanie, jeżeli chodzi o biznes, są bardzo konkretni, bardzo rzeczowi do bólu.
A mogliby być tu jeszcze czymś zainteresowani u nas?
No, zobaczymy. To będzie kwestia taka, no, myślę, pan Bogaczow zbiera informacje, zbiera obserwacje i zobaczymy. No, to trudno nam tutaj powiedzieć. No, ja też nie oczekuję, że w tej chwili pan Aleksander powie, że no wszystko tu inwestujemy, tu inwestujemy.
Byłoby dobrze.
Chcielibyśmy, ale na pewno tak nie będzie. To nie będzie ani szybko, ani to nie będzie takie łatwe. Jest szereg różnych ograniczeń. No, myśmy się przyzwyczaili, że już robimy biznesy w granicach Unii Europejskiej. To jest dużo łatwiejsze. Rosja nie jest w Unii Europejskiej. Tu jest szereg barier do pokonania. Ale mamy nadzieję, że no, cały czas powtarzam, jak powiedział wielki Mao Tse-tung, kto chce przejść 2000 mil, musi zrobić pierwszy krok.
A sam taki terminal to jakiego rozmiaru taki jest ta inwestycja? Ile to pracowników, jak rozległy teren zajmuje?
Proszę Państwa, to zależy od ilości przeładunków. No weźmy sobie, mamy taki terminal, jest terminal przeładunkowy z tego szerokiego toru i wąskiego, 40 km stąd, w Woli Baranowskiej, ale on jest z punktu widzenia interesów Stalowej Woli za daleko. I tam jest poza tym zły dojazd. My możemy to mieć bliżej, 20 km stąd i mieć bardzo dobry dojazd. Nie trzeba tam wielkich rzeczy robić. I to jest określona szansa. To jest określona szansa. Na ten terminal tam oferta, to już będzie oferta mniej więcej gminy Ulanów, przewiduje się wstępnie około 20 hektarów. 20 hektarów. W takim terminalu może pracować od kilkudziesięciu do paruset osób. Dla gminy Ulanów i dla powiatu niżańskiego byłby to bardzo liczący się pracodawca. A dla nas, dla Stalowej Woli byłoby to okno na Azję, na Rosję, na cały wschód, gdyby się udało.